Witajcie w kolejnym fotozwiadzie. Ja mam na imię Jan i mówię do Was z Norwegii. Jest początek marca. Przyszedłem do lasu, ponieważ postanowiłem przywrócić do życia to oto miejsce, które widzicie za mną. Starą czatownię mojego kolegi. Niestety ze względów zdrowotnych mój kolega nie mógł tutaj więcej zajmować się tą budą. Jakiś czas temu przestał dokarmiać zwierzęta, które tutaj przychodziły regularnie. Jak widać, buda troszeczkę została nadgryziona zębem czasu i dziobami kowalików oraz dzięciołów. Będę musiał tutaj troszeczkę zrobić reparacji, ale konstrukcja jest na tyle solidna, że nadal tutaj stoi. Tu widzicie, jest stara budka, którą mój kolega zrobił dla kun, bo to właśnie miejsce było stworzone specjalnie z myślą o fotografowaniu kun. Budka kiedyś wisiała tutaj na drzewie, no ale jak widać spadła, rozleciała się już kompletnie, więc będę musiał zrobić nową budkę. W tej budce będę zostawiał rodzynki i inne smakołyki, które mam nadzieję przywabią tutaj kuny ponownie. Tu jest zamocowany stary konar i tutaj w tych miejscach zostawia się przynęty, na przykład miód albo dżem, i kuna wchodzi tą drogą prosto do przynęty, a tam na dole czeka na nią fotograf. Tu z tyłu tego drzewa jest specjalna siatka, gdzie mój kolega zostawiał przynęty dla dzięciołów. Fajnie, że to cały czas jeszcze działa. To może też będę mógł wykorzystać to miejsce. A teraz, ponieważ dzisiaj nie planuję fotografować, zostawimy jakieś smakołyki dla zwierzaków. Mamy rodzynki, miód akacjowy, dżem jakiś owocowy, no i oczywiście coś dla ptaków. Dzisiaj będzie to słonecznik. Za chwilę jadę do sklepu, kupię mieszankę orzechów i też tutaj porobię kilka miejsc, żeby zwabić dzięcioły, kowaliki i wiewiórki. Ponieważ nie będę miał czasu tutaj bywać zbyt często, Plan jest taki, że będę pojawiał się tutaj raz, dwa razy w tygodniu. Do tego miejsca mam niestety kawałek drogi i najsensowniej będzie mi przyjeżdżać tutaj prosto z pracy. To zajmie mi jakieś dwadzieścia minut. Zostawię więc tutaj moją kamerę leśną. Nie jest doskonała, ale lepsza taka niż żadna. Ustawię ją na razie przy tej starej budce, bo tam wsypię rodzynki i zobaczymy, czy kuny się pojawią. Mam nadzieję, że tak. Jeśli jeszcze tutaj mieszkają, to myślę, że się pojawią. Miejsce jest piękne. Słychać kowaliki, sikorki. Zaraz nasypię im trochę ziarna. Może coś się pojawi. Dobra, zaczniemy od zamocowania kamery. Myślę, że zamocuję ją tutaj na tym drzewie i będzie kontrolowała, co dzieje się w tej starej budce. Mam nadzieję, że znajdę jak najszybciej czas i uda mi się wyprodukować nową budkę. Na razie muszę skorzystać z tego, co jest. Kamery nie będę jakoś zbytnio ukrywał, bo nie sądzę, że ktokolwiek będzie tutaj przychodził. Znam właściciela tego terenu i poinformuję go oczywiście o tym, że kamera tutaj wisi. Więc myślę, że on mi tej kamery nie podprowadzi. Zobaczymy, czy coś się nagra. Zostawię tu kamerę na miesiąc, bo później będę musiał ją stąd zabrać, żeby obserwować moje borsuki, które nadal jeszcze śpią. Dobra, myślę, że to wystarczy. Teraz wypadałoby jeszcze tą kamerę włączyć. Ok, kamera uruchomiona. Niestety nie ma żadnego podglądu, więc ustawiam ją tak na oko. Trzeba teraz zostawić coś zwierzakom do jedzenia. Rodzynki wsypię tutaj do tej starej budki, ponieważ nie chcę, żeby zwierzaki, mam na myśli ptaki, zbyt szybko zaopiekowały się tymi smakołykami, zanim jakakolwiek kuna się tutaj zainteresuje. No buda nie wygląda za specjalnie. O, jest jeszcze stary pojemnik plastikowy, w którym zawsze zostawialiśmy rodzynki. Wrzucę tutaj pół paczki, może trochę więcej. I niech tu leży. Resztę rozrzucę tutaj w okolicy. I to tyle będzie na dzisiaj.
Niestety mam tylko jedną kamerę leśną, więc nie będę w stanie kontrolować tego, co dzieje się tutaj. Ale nic nie szkodzi, bo mi chodzi tylko o to, żeby jeśli kuny jeszcze tutaj mieszkają, żeby z powrotem przyzwyczaić zwierzaki, że jakiś pokarm się tutaj znajduje i żeby one zaczęły przychodzić. Może znowu uda się zrobić jakieś fajne zdjęcia. Nie chcę też zostawiać tego jedzenia za dużo, żeby tych zwierzaków za bardzo nie przyzwyczajać. Tyle na razie wystarczy. Damy jeszcze trochę miodu. Kuny bardzo lubią miód. No i ten zapach będzie je wabił. Gałąź na razie jeszcze wygląda solidnie. Zauważcie, że ja... O, nie chcę ten miód wypłynąć. Dobra, trzeba chwilę poczekać. Zauważcie, że ja zostawiam całą przynętę za tym konarem, ponieważ jak będę fotografował stamtąd, z, tam, z budy, to nie chciałbym, żeby na zdjęciu było widać tą przynętę. Przynętę, pokarm, jak to woli. Ogólnie nie przepadam za fotografowaniem z czatowni, ponieważ jest to trochę jak fotografowanie w zoo. Jak już się zwierzęta przyzwyczają, to tak trochę ciężko stwierdzić, czy one jeszcze w ogóle są dzikie. Rozrzucę teraz troszeczkę słonecznika. Słonecznik zawsze działa. Muszę tylko pomyśleć, gdzie to zrobić i chyba zrobię to troszeczkę niżej. Tak z daleka wygląda ten konar, na którym zostawiłem miód. Kamera jest zainstalowana na tamtym drzewie. Budki nie widać stąd, a nasiona słonecznika zostawię po prostu tutaj. Mam nadzieję, że nie sypnie śnieg i nie przysypie tego wszystkiego. Jedno miejsce zrobimy tu, dość blisko od budy, jakieś pięć sześć metrów. A drugi punkt przygotuję tutaj. Nie będę tego za bardzo roznosił, bo nie chcę mieć zbyt wielu punktów, gdzie ptaki będą żerować. Na tym ściętym pniaku kiedyś była platforma, coś w rodzaju karmnika dla ptaków. Jeszcze nawet są ślady po śrubach. I tą platformę też będę musiał zbudować na nowo, żeby mieć jakiś wyższy punkt, w którym ptaki będą mogły żerować. I to jest też, no, zaraz zmierzymy ile. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, też jakieś sześć metrów od budy. To będzie bardzo dobra odległość, żeby mieć pełne kadry małych ptaków. Odległość jest bardzo ważna. Nie można kłaść przynęty zbyt daleko. Jeszcze pokażę Wam tylko jedną drobną rzecz i uciekam stąd. A tutaj Jest postawiony pniak. To nie jest drzewo, które tu wyrosło. Tu mój kolega chował orzechy dla dzięciołów i dla kowalików. A ta przedziwna konstrukcja miała prawdopodobnie na celu podtrzymywać jakąś kamerę, ponieważ telewizja norweska też tutaj bywała i kręciła dokumenty na temat zwierząt. Tak się właśnie robi dokumenty o zwierzętach. Zanim pójdę, to sprawdzę, czy ja na pewno tą kamerę włączyłem. No i nie jestem teraz pewny. Muszę sprawdzić. To piętnastosekundowe opóźnienie to jest tragedia. Dobra, wygląda na to, że kamera jest włączona. A jeszcze tutaj parę, parę rodzynek zostawię przed kamerą, jeszcze przed tą budką. Niech myszy też się troszeczkę zainteresują. Za dużo nie chcę zostawiać, bo jak będzie się tutaj więcej myszy kręcić, to potrafi tutaj też pojawić się puszczyk, a puszczyk potrafi polować na kuny. Taka sytuacja została kiedyś przez mojego kolegę nagrana. Znaczy fajnie by było, jakby tutaj puszczyk się pojawił, ale nie jakby mi upolował kuny, które próbuję z powrotem przywabić. Jadę teraz po orzechy. Tutaj wrócę za jakieś dwa trzy dni, sprawdzę kamerę i zobaczymy, czy coś się tutaj wydarzyło. Tymczasem trzymajcie kciuki. Do zobaczenia. Jak widzicie, nowa skrzynka gotowa. Nie musi być piękna, ważne, żeby działała. Otwiera się od góry. Tutaj będę wkładał rodzynki i inne smakołyki dla kun. Zamykam. Kuna będzie miała dostęp przez ten otwór i już żaden drapieżnik nie zaatakuje kuny podczas posiłku. Jutro pojadę zawiesić tą budę w tym miejscu, gdzie dzisiaj byłem, zostawić jedzenie. To tyle na razie, jeśli chodzi o progres w kontynuacji projektu Kuna.
Na razie siedzi na budce. <laughs> Super.